Dzień dobry, nazywam się Rafał Honiewicz i w ciągu najbliższych kilkunastu minut pokażę Wam możliwości monitoringu i analizy w VMware NSX Advanced Load Balancer wersja 31. Skupimy się na najważniejszych komponentach, takich jak real time monitoring, metryki, logi, alerty. Pokażę Wam dashboardy. Naszym celem jest zobrazowanie, jak szybko i skutecznie możemy śledzić stan naszych wirtualnych serwisów, stan service engine'ów oraz jakość połączeń do backendowych serwerów. Na potrzeby tego dema przygotowaliśmy proste środowisko składające się z jednego kontrolera, dwóch service engine'ów oraz trzech serwerów Apache. Po zalogowaniu się przechodzimy na zakładkę Administration, Dashboard. Po lewej stronie widzimy liczbę kontrolerów w klastrze, status klastra, czy jest w ogóle skonfigurowany i dostępny. Na środku ekranu widzimy wykres zużycia procesora w czasie rzeczywistym oraz wykres zużycia pamięci każdego kontrolera. Ta zakładka pozwala szybko ocenić, które kontrolery pracują prawidłowo i czy nie są przeciążone. Zakładka Infrastructure Dashboard. W tabeli widzimy dwa service engine, każdy z kolorowym wskaźnikiem stanu zdrowia. Zielony stan bardzo dobry albo dobry. Żółty i czerwony pokazuje obniżoną wydajność lub problemy. Klikamy na ten z gorszym stanem zdrowia, aby otworzyć szczegóły. Od razu widzimy wykres przepustowości throughput w czasie rzeczywistym. Po prawej widzimy nasz throughput, aktualne zużycie procesora, pamięci, ilość otrzymanych lub wysłanych pakietów, przepustowość per interface, przepustowość virtual serwisów skonfigurowanych na tym service engine. W zakładce Health widzimy wyraźny brak zasobów. Klikając na nasz brak zasobów, widzimy, co się dzieje na naszym service engine. W szczególności widzimy zużycie pamięci, jest dość wysokie, oraz Persistent Table Usage. Ten wskaźnik pokazuje, jaki procent przydzielonej pamięci zajmuje tablica odpowiedzialna za utrzymanie sesji klienta, tzw. Client IP Persistence, na danym Service Engine. Przejdźmy teraz do Metric Pool. Widzimy tutaj średni czas odpowiedzi backendów, całkowitą przepustowość, ilość nowych połączeń, ilość żądań. W zakładce Servers mamy wylistowane wszystkie serwery, które składają się na nasz pool. Patrząc na Health, możemy szybko zidentyfikować serwer, który wymaga naszej uwagi.
Przechodząc na Virtual Service, przepraszam, mamy holistyczny obraz całego naszego Virtual Service. Mamy pokazany timing, mamy pokazane ilość połączeń, ilość nowych połączeń. Mamy pięknie rozpisane czasy połączeń od naszego klienta do naszych back serwerów. W zakładce Topology mamy pokazane, co składa się na nasz Virtual Service, jakie polityki są przypięte, jakie serwery biorą udział w naszym poolu. Od strony infrastruktury pokazane jest, do jakiego vCenter jesteśmy podpięci i jaką grupę używamy do stworzenia service engine'ów. W zakładce Logs mamy rozpisane wszystkie połączenia, które przychodzą przez nasz Virtual Service do backendów. Jest pokazany czas odpowiedzi, jaki mamy response, request. Z prawej strony mamy filtry, które możemy wykorzystać do zawężenia szukania naszego określonego połączenia. Czyli wybierzemy sobie jakieś połączenie, mamy rozpisane szczegółowo wszystkie informacje o tym połączeniu. Skąd przychodzi, dokąd przychodzi, jaki browser został użyty, z jakiego OS-a. Wybierając podgląd pełnych logów, będziemy mieli wszystkie dane na temat naszego połączenia, co znacząco usprawni nam sprawdzenie naszego połączenia. W zakładce Events mamy pełną chronologiczną listę zdarzeń systemowych. Błędy systemowe, starty, restarty, akurat w tym przypadku związane z web serwerem. Jeżeli sobie przejdziemy do naszych service engine'ów i bierzemy sobie opcję Events, będziemy mieli wszystkie wydarzenia, które zdarzyły się na naszym service engine'ach. Podobnie jak w metrykach poola, z prawej strony mamy filtry, które możemy wykorzystać do zawężenia szukania naszego problemu, ewentualnie więcej informacji, co się wydarzyło z naszym service engine'em. W zakładce Alerts znajdziemy wszystkie alerty związane ze stanem naszego service engine'ów, ewentualnie ze stanem naszego Virtual Service. W naszym przypadku nic nie mamy. Podsumowując, pokazaliśmy real-time monitoring pamięci, procesora oraz czas odpowiedzi na każdym kroku i każdym elemencie uczestniczącym w naszym ruchu. Szczegółowe metryki dla puli i Virtual Service.
Logi z zaawansowanym filtrem, eventy dla każdego elementu naszej układanki oraz podstawowe alerty. Ale to nie wszystko. To tylko ogólny przegląd możliwości. Nie zapominajmy o tworzeniu dynamicznych alertów czy tak zwanych packet capture umożliwiających nam głęboką analizę ruchu sieciowego. Dziękuję za uwagę. Chętnie odpowiem na Wasze pytania.